Hejka, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego Tank Models. Kolejny unboxing z innej galaktyki, kolejny Mroczny Lord Sith. Kozak niesamowity, powiem wam, bardzo fajny bohater, bardzo dobrze wykorzystany w animacjach postać, ponieważ Maul miał no niewiele do powiedzenia w epizodzie pierwszym, gdzie się tylko pojawił, a później był w epizodzie już drugim go nie było i w trzecim go nie było. Posłuchajcie, dzisiaj prezentuję wam Darth Maula wraz z droidami Sithowymi. Posłuchajcie, probe droidy ma ten zestaw, więc jeżeli pamiętacie Phantom Menace, no to tam macie właśnie na pustyni były właśnie probe droidy. Mamy to rozszerzenie właśnie do zestawu z separatystami. Ja już tą figurkę widziałem i powiem wam, że czad, wow. Zwróćcie uwagę, jedna poza Maula, druga poza Maula, trzecia poza Maula. Kadłub, znaczy tutaj mamy figurkę, mamy, a i jedna rzecz, posłuchajcie, są dwie głowy z różnymi mimikami twarzy. A tutaj mamy właśnie te probe droidy, które wysyłał za Anakinem na Tatooine Maul po wylądowaniu. A tutaj mamy Maula w pozycji walki, tak jak było to właśnie Naboo, gdzie walczył z Qui-Gon Jinnem i Obi-Wanem, jeszcze jako padawanem, ale pamiętam, tu ten zestaw figurki jest, powiem wam, zobaczyłem statystyki, no to powiem wam, Dooku czasami trochę miękki. <laughs> No może to różnica wieku jest, <clears throat> ale Dooku przeżył do epizodu trzeciego, no a Maul nie. Powiem wam teraz tak, teraz chcę wam zaprezentować, jak wygląda zawartość. Pozwolicie, że na chwilę Maul zniknie, bo tutaj jest otwarcie tych małych pudełek, to jest masakra. No i fum, mamy wszystko, popatrzcie. Torebka z czterema podstawkami. Dlaczego czterema? Zaraz wam powiem. Tu mamy, widzicie, tu już są do tych nowszych figurek są białe instrukcje, opisy. O czym wspominałem przy Dooku. O, tak prezentuje się instrukcja do właśnie Maula.
I tutaj mamy, proszę bardzo, trzy probe droidy z trzema podstawkami. Tak jak wspominałem, separatyści mają niebieskie podstawki. Tu mamy już sklejonego, pomalowanego Jedi właśnie z dwustronnym włączonym mieczem, ale możemy zrobić, posłuchajcie, w kilku pozycjach Maula. To jest pierwsza, druga pozycja, gdzie przygotowywuje się do użycia mocy, ale tu się w pozycji obronnej ma z przodu miecz. Tu tak samo bym powiedział w neutralnej takiej pozycji ma, czyli in atak i obrona, no a tu mamy w takiej pozycji jak na opakowaniu, czyli tu już jest totalny atak z Maula i powiem wam, robi to kawał dobrej roboty. W każdym razie ustaw nóg i torsu jest taki sam. Zmieniamy pozycję rąk i zmieniamy też głowę. Tutaj nawet mamy pokazane, że mamy skupionego Maula i takiego z wyszczerzonymi zębami, takiego, <laughs> co mi zrobisz. Maul składa się z takich elementów. Też ma tu tunikę, tutaj kawałek tuniki pod spodem. Powiem wam, że nie jest to taka prosta figurka, tak? I tu się robi, już zaczyna pod górkę. Wyjmę teraz elementy. O. To jest ramka Maula. Tu mamy ramkę z elementami, z elementów właśnie przezroczystymi do właśnie probe droidów. Bardzo ładnie jest to wszystko wykonane. Co prawda mamy trzy, któraś z ramek, któraś z podstawek nam zostanie. Na pewno albo krótka, albo długa. No nie ma innego wyboru. A to jest ramka, posłuchajcie, z probe droidami. Ja troszeczkę tutaj odsunę to. Proszę bardzo. Tak się prezentują probe droidy. Albo Sith droidy. Ja gdzieś widziałem też w którejś z encyklopedii właśnie, że Sith droid było. Więc jak ktoś nie kojarzy ich, to proszę bardzo. Mroczne Widmo jest na Disneyu. I proszę przewinąć do lądowania Maula na Tatooine. Bardzo ładnie wykonane elementy, powiem wam. I zapewne się bardzo ładnie też sklejają. Nie słyszałem od nikogo, ani nie czytałem gdzieś, że ktoś miał problem ze złożeniem. Proszę bardzo, i ramka Maula. Tu są jego tuniki, czyli mamy tutaj korpus.
Przód, tył, falbanka z przodu. Pierwsza ręka z mieczem. Tu mamy właśnie te dwie mimiki twarzy. Mamy jedną głowę, tutaj mamy tył głowy i to przyklejamy, posłuchajcie, właśnie wybieramy jedną lub drugą. Może jeszcze lepiej się uchwyci tutaj ostrość. Fajnie jest, że widać, jak się dobrze przyjrzymy, tatuaże są zaznaczone Maula. Tu mamy jedną nogę i tu mamy różne ręce właśnie. No powiem wam, robi to wrażenie. Pomalowanie Maula, mimo to, że on jest cały ubrany na czarno, no nie jest do końca takim prostym, bo tu trzeba... On miał kilka odcieni, miał rękawy w innym kolorze, część tuniki w innym kolorze odcieniu i tak samo spodnie. Powiem wam, że oglądałem właśnie zdjęcia Raya Parka z planu zdjęciowego, czyli aktora, który grał właśnie Maula w epizodzie pierwszym. Oglądałem dokładnie jego zdjęcia ubioru, już jak był charakteryzowany, więc nie był cały na czarno ubrany. Powiem wam, że to spod spodu ta <clears throat> spodnia, bielizna można powiedzieć, była w takim odcieniu czerni w brąz wpadającej, więc muszę dobrze to wszystko pooglądać. A są to naprawdę wysokiej rozdzielczości studyjne zdjęcia i tam nie ma przekłamań. To samo mam zdjęcia właśnie hrabiego Dooku, czyli Darth Tyrannusa. Tu mamy Darth Maula. Powiem wam, że nie wiem, jak się do końca wymawia prawidłowo Maul czy Maul, bo tak co słucham, oglądam, to różnie bywa. Popatrzcie, tak się prezentuje zestaw. Tu przesunę, tak? Tak prezentuje się cały zestaw właśnie tylko z figurką Maula. Oczywiście w Legionie jest jeszcze inna figurka Darth Maula.
Z okresu wojen, przepraszam, nie, po wojnach klonów już Imperium, z okresu rebelii Clone Warsów, tak, nie, dobrze, koniec wojen klonów i następnie pojawia się tak samo w Rebeliantach i powiem wam, tam już jest na tej tułów osadzony na nogach, co był już protezy miał totalnie zrobione. I powiem wam, jest ta figurka z okresu też, gdzie zdobył Mroczny Miecz należący do Mandalorian, do władcy Mandalorian. I powiem wam, też robi tamta figurka swoje. Ach, posłuchajcie, karty, kurde, karty. Właśnie, ja mówiłem o kartach, zapomniałbym. Wow. Tu mamy tokeny. Ja już się tak zajarałem tą figurką, a zapomniałbym o kartach. To są karty, o, tu jest karta Maula, tu jest karta prop droidów. No i teraz zobaczymy, popatrzcie. To jest karta Maula. A nie, dobrze, posłuchajcie. Maul ma mniej punktów, ma 160. I ma trochę i jednak inne statystyki od Dooku. A ja słyszałem właśnie, że Dooku wymiata, że następnie wymiata też, ale popatrzcie, 195 punktów ma ten zestaw, bo dobieramy, tutaj mamy prop droidy, Sith Probe Droid, to właśnie tutaj mamy Sith Probe Droid, one są za 35, a tu mamy Maula i mamy za 160, czyli jest 10 punktów tańszy jest, o 10 punktów w porównaniu z, posłuchajcie, Dooku. Z drugiej strony, proszę bardzo, Maul i Sith Probe Droid. Ich zawsze było trzech, te droidy, a Sithów było zawsze dwóch. <clears throat> No i tu karty są jeszcze takie dodatkowe do... I czy tutaj zobaczymy, tu jest Maul. O, tu mamy Duel of the Fates, mamy Phantom Menace, widzicie, tu już jeszcze w płaszczu jest, tak jak właśnie w Mrocznym Widmie, z droidami. No i tutaj już dostaję, powiem wam, szału chyba. Jedi Hunter. A Maul. Tak. I tu mamy wszystko akcja. No i dodatkowe. Ile on ma tych dodatkowych kart? O rany boskie. Powiem wam, ma tego trochę. Z różnym oznaczeniem. No to musi być naprawdę, powiem wam, gość wymiata.
A i tu mamy, zaczynają się ciemnej strony, karty ciemnej strony. Dark side, dark side, dark side, dark side. A tu chodzi o łączność. Dobra, moi mili. <clears throat> I po Maulu, tak? Omówiłem wam, pokazałem, jak się prezentuje Darth Maul. Figurka jest niesamowita. Ja już oglądam tutoriale, jak go malować. Widziałem, jak jeden facet właśnie namalował twarz Maula. O rany, powiem wam, lepiej od oryginału chyba. Coś rewelacyjnego. I nie zrobił z niego jakiegoś takiego pajaca przemalowanego, bo niektórzy to tak kurna przekontrastują niektóre rzeczy, że ten Maul to, no jak ktoś się zna, no to wie, tak, ale drugi to może co to za jeden duduś, nie? Bo niektóre są tak wycieniowane, że nie podobają mi się. Wolę, żeby był delikatnie wyłoszowany, wycieniowany, ale no nie zrobić z Maula pajaca, tak? Bardzo dziękuję wam, niech moc będzie z wami. Liczę na lajki, liczę na komentarze. Fajnie by było, gdybyście subowali i posłuchajcie, no już trwa Andor. Jak wasze wrażenia? Chyba jesteście też fanami Gwiezdnych Wojen. No Andor, z tego co widziałem, wow. No, robi wrażenie. Trzymajcie się, cześć.